Cześć! Dzisiaj chciałabym przedstawić produkt, który jest absolutnie niezastąpiony wszędzie tam, gdzie z różnych powodów nie możemy korzystać z klimatyzacji. Koniecznie musimy zaopatrzyć się wtedy w wentylator. Mamy tu ofertę marki Tevo, na tyle bogatą i różnorodną, że każdy znajdzie coś dla siebie. Będzie to produkt dostosowany do indywidualnych potrzeb. Najpopularniejszy i najbardziej podstawowy wentylator biurkowy dostępny jest w kolorze białym i biało-niebieskim. Posiada trzystopniową, ten większy, i dwustopniową regulację nawiewu i jest obrotowy. Jest dostępny w dwóch rozmiarach. Ten większy ma około trzydziestu siedmiu centymetrów, natomiast ten mniejszy dwadzieścia cztery. Kolejna propozycja, wentylator na biurko, ale nieco inny, ponieważ posiada możliwość przypięcia na klips. Wszędzie tam, gdzie nie ma możliwości postawienia. I kolejna propozycja, kolejny produkt, całkiem malutki wentylator biurkowy, ładowany przez U S B, zasilany przez U S B, całkiem skuteczny jak na swoje niewielkie rozmiary, idealny wszędzie tam, gdzie naprawdę nie mamy już możliwości nic postawienia, lub jako dodatkowy, tak żeby nam owiewał twarz, do postawienia bezpośrednio przy komputerze. Do wnętrz nieco innych, tradycyjnych, retro, loftowych, producent ma również ciekawą propozycję. Jest to nasz absolutny hit sprzedażowy, wentylator biurkowy w kolorze miedzianym, który poza swoją funkcjonalnością y, wspaniale się prezentuje. Można go postawić wszędzie tam, gdzie y, zwykłe białe plastikowe y, wiatraki będą szpecić wnętrze. Y, posiada regulację trzystopniową w nieco innym miejscu. Y, jest również obrotowy. Jest wykonany w całości z metalu. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest również cyrkulator powietrza. One potrzebują nieco więcej przestrzeni, natomiast ich zaletą jest bardzo duża skuteczność. Występują w dwóch rozmiarach i w dwóch mocach. Ten większy ma sto dwadzieścia watów, ten mniejszy sześćdziesiąt. Wykonane są w całości z metalu. Są bardzo ciche, generują jedynie sześćdziesiąt siedem decybeli ten większy i sześćdziesiąt trzy decybele ten mniejszy. Firma Tevo zadbała również o tych bardziej wymagających klientów. Mamy tu rodzinę wentylatorów z linii premium. Wentylatory typu tuba spełniają wszystkie funkcje tradycyjnych wentylatorów. Jest dostępny biurkowy, a także stojący. Posiadają regulację trzystopniową, a także są obrotowe, ale oprócz tego cechuje je bardzo nowoczesny design. Bardzo ciekawym produktem jest wentylator stojący z nawilżaczem powietrza. Posiada również on w zestawie pilot zdalnego sterowania. Funkcja nawilżania powietrza polega na tym, że wentylator pompuje wodę ze zbiorniczka, a następnie rozpyla ją za pomocą mgiełki po całym pomieszczeniu. Te i inne produkty znajdziecie w naszym sklepie Inergia. Link do sklepu znajdziecie w opisie.